Witam, witam wszystkie raki. Mamy już październik. Ja nagrywam to trochę wcześniej, bo od połowy września już wzięłam sobie po prostu wolne, dlatego że wyjeżdżam na południe i tam mam zamiar się osiedlić, więc jeżeli cokolwiek się zmieni, to Wam dam znać. Ale dlaczego to mówię? Bo przez, um, do końca października nie będę przyjmować e, żadnych e, rozkładów kart prywatnych, więc jeżeli chcecie, to możecie się zapisać już na listopad. I oczywiście w pierwszym rzędzie trzeba zapłacić, żebym Was mogła umieścić na listę oczekujących, bo ta lista się teraz szybko zwiększa. Także gdyby się cokolwiek zmieniło, to też dam Wam znać. ósmego Wenus wchodzi do Panienki. No i to jest bardzo pozytywny aspekt, dlatego że Wenus rządzi pieniążkami, związkami, czy też zaręczyny, mogą być zaręczyny, czy ślub, czy związek partnerski, przyjacielski, albo nawet i biznesowy. No a panienka to oczywiście perfekcjonistka, przy, przywiązuje do, wagę do detalów, więc to bardzo ładny aspekt. No i oczywiście mam nadzieję, że kogoś, jeżeli jesteście wolni, kogoś już w końcu spotkacie. Dziewiątego Merkury wchodzi na drogą prostą, więc jeżeli mieliście jakiekolwiek niedociągnięcia, um, jeśli chodzi o związek, czy też partnerstwo, czy w rozmowy, jakieś rozmowy się nie kleiły, więc teraz to można wszystko wyprostować, bo Merkury jest planetą komunikacji, więc też i wszystkie sprawy urzędowe, finansowe, związane z papierami, można, przepraszam, po prostu posunąć do przodu. jedenastego Jowisz wchodzi do Plutona. Jowisz to jest planeta dobrych intencji, planeta fortuny i dobrej ręki. No i oczywiście jest w trygonie z Plutonem. A Pluton to nasze ciemne strony, nasze słabości. Um, więc on tutaj może wysłać piękne światło, abyśmy się tych słabości wyzbyli i weszli na tą pozytywną drogę. dwunastego mamy nów księżyca i to w wadze. Waga lubi równowagę, czyli balans. Więc wypisujemy nasze nowe intencje, to co chcemy mieć, co chcemy osiągnąć, do czego chcemy dojść, nasze cele, nasze marzenia. No, wypisujemy to po kolei. Czytamy to głośno, a na końcu palimy. A na samym końcu popiół wyrzucamy na zewnątrz. Niech już aniołki i wszechświat zaczną nad tym po prostu pracować. Saturn dwudziestego drugiego jest w ile, ileś tam krotnej kwadraturze z Uranem, a Uran to planeta niespodzianek i dobrych, i złych, a Saturn wskaże nam, które były dobre, a które były złe. Zresztą żadna kwadratura nie jest dobra, więc możemy oczekiwać tego nawet najgorszego. dwudziestego trzeciego Słońce wchodzi do Skorpiona i tutaj, moje drogie raki, ponieważ wy jesteście um, znakiem, um, że tak powiem, siostrzeńczym czy bratniczym Skorpiona, wasza intuicja będzie wyostrzona, bo słoneczko jest w Skorpionie, więc zaufajcie swojej intuicji. Skorpion zawsze mówi, jaka jest prawda, jak jest naprawdę. Więc słuchajcie, słuchajcie swojej intuicji, wewnętrznego głosu. dwudziestego siódmego mamy pełnię księżyca i to w byku, więc tym razem są niechciane intencje. Wypisujemy na karteluszkach to, czego nie chcemy mieć w swoim życiu. Wypisujemy negatywne sytuacje, negatywne aspekty, no i nawet negatywnych ludzi. Wypisujemy, czytamy to głośno, a na końcu palimy i popiół wyrzucamy na zewnątrz. Niech już aniołki, wszechświat zaczną nad tym pracować. Także to by było tyle, moje drogie raki. No i pierwszą waszą kartą jest arcykapłanka. Piękna karta. To jest spirytualna, duchowa karta, czyli posiadacie to wszystko w sobie. Intuicja wasza będzie pracować. Te wszystkie narzędzia duchowe są u was rozwinięte. No i oczywiście w tym wypadku, jeśli chodzi o a, rozwój duchowy, to jesteście tam, gdzie powinniście być. Ok? Także uwierzcie po prostu w swoją intuicję i to, co wam dyktuje, bez względu na to, w jakiej sytuacji się znajdziecie, bo macie to wszystko. Także operujcie tym mądrze. Szóstka kielichów, ale odwrotnie. Wygląda na to, że macie koło siebie dużo negatywnych, jak ja to nazywam w cudzysłowie, przyjaciół. A możecie też doznać jakichś finansowych strat przez to. Um, więc najlepiej się tego negatywizmu, negatywnych przyjaciół wyzbyć. Tym bardziej, że mamy pełnię księżyca, więc można się tego wyzbyć. No i uważaj, uważaj, bo to są ludzie, którzy w oczy ci mówią co innego, a poza twoimi oczami, poza twoimi plecami po prostu myją ci tyłeczek.
Trójka kijów to jest piękna też karta, bo patrzycie w przyszłość. I jeżeli macie pracę, to będziecie po prostu się dalej w niej do przodu posuwać. Jeżeli z kolei nie macie, to już ta praca jest gdzieś tam dla was na horyzoncie. Także to są nowe pomysły, nowe plany i wiara w przyszłość. Także bardzo piękną macie kartę, moje drogie raki. Cesarz. No, cesarz jest a, kartą też dużych arkan. To jest osoba starsza. To może być ojciec, to może być a, wujek, to może być jakiś starszy przyjaciel, to może być też twój boss w pracy, to może być um, jakiś starszy kuzyn, osoba po prostu starsza, ale też to może być osoba, która jest do ciebie romantycznie nastawiona. No i raczej nie wykreślaj tego ze swojego, ze swojej listy, bo wiek tutaj nie, nie musi grać wcale żadnej roli. Wręcz przeciwnie, dlatego że od tego człowieka możesz się dużo nauczyć i wynieść. To jest człowiek bardzo silny, z żelazną dłonią, ale od niego można się naprawdę dużo nauczyć. No i przede wszystkim, tak jak mówię, to może być twój partner w życiu, ok? Powściągliwość, ale odwrotnie. To jest karta na a, pełnię księżyca. No i tutaj widać wyraźnie, że jest coś nie tak. Jeżeli jesteście w jakimś związku, to znaczy, że coś tam u was nie funkcjonuje. Więc jest brak harmonii, respektu i rozmów. Brak jest wam równowagi i balansu. Więc możecie to zrównoważyć, dlatego że macie, macie te narzędzia, macie, jesteście, a arcykapłanka posiada wszystko, co jest możliwe, żeby uiścić. Czyli duchowo jesteście rozwinięci, więc można dużo zdziałać, więc zacząć rozmawiać. Z kolei jeżeli nie jesteście w związku, to Powściągliwość ci mówi, że musisz po prostu osiągnąć swój balans wewnętrzny i spokój, aby przyciągnąć do siebie kogoś, który jest, kto jest ciebie wart. Ok? Sąd. No i sąd to praktycznie jest karta, która odnosi się do spraw urzędowych, prawnych, a związanych z dokumentami, czy to finansowymi, czy prawnymi, czy jakimikolwiek urzędowymi. Ale wynik tego będzie bardzo pozytywny, także nie masz się czego obawiać. Ok? Bardzo pozytywna karta. Po prostu będzie zakończenie, ale pozytywne dla, dla ciebie. Jednakże przypominam, że to są karty rozłożeń ogólnikowe, generalne, więc może się tyczyć was albo kogoś z bliskiego otoczenia. Także będzie bardzo pozytywne, jeżeli chodzi o sprawy urzędowe, jakieś administracyjne, czy też nawet i prawne. No i życzę wam tego z całego serca. No, potrzeba tutaj jest też dlatego i równowaga wasza psychiczna, bo to wam też strasznie pomoże. Jeżeli chodzi o, z kolei o związek i nie ma w związku tego zrozumienia, to wychodzi na to, że może dojść do separacji. Ok? No i to by było tyle, moje drogie raki. No i waszą kartą, to znaczy aniołkiem, jest Shanti na miesiąc październik. I Shanti ci mówi: jestem aniołem pokoju, przynoszę ci ukojenie i prostuję, i prostuję twoje ścieżki. Także masz bardzo ładnego aniołka, Shanti. No a mm, przesłania anielskie, o, o, wypadła. Doreen Virtue. Proszę. Bardzo duchowa karta. Skup się na służbie.
No, ty posiadasz wszystko to, co jest potrzebne do rozwoju własnej duszy. Tylko zacznij to stosować. Skup się na służbie. Twoja dusza pragnie rad- radośnie służyć. Skąpana w nieustannym strumieniu błogosławieństw, który zaspokaja wszystkie twoje potrzeby. Zawsze i wszędzie staraj się utrzymać równowagę między dawaniem i przyjmowaniem. Widzisz? Piękną macie kartę. No, tylko musicie niestety w jakiś sposób na ten, w tą pełnię księżyca się wybalansować, bo widać wyraźnie, że w związku będą, są jakieś problemy i możecie się właśnie z tego powodu nawet i rozwieść. A jeżeli szukacie partnera, to tak jak powiedziałam, no wszystko jest na, może, może dojść po prostu do separacji między wami. No i to by było tyle, moje drogie raki. Dziękuję za oglądnięcie, dziękuję za subskrypcję i za to, żeście mnie polubili. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to proszę to zrobić, zaprenumerować mnie i polubić. Piszcie do mnie komentarze, bo bardzo na nie czekam i lubię na nie odpowiadać. I to by było tyle na miesiąc październik. Zobaczymy się w listopadzie. A ja, tak jak powiedziałam, gdyby się coś zmieniło, to dam Wam znać. I to by było tyle. Dziękuję jeszcze raz. Niech Was Bozia błogosławi, aniołki wiodą na wysokie szczyty. Do widzenia.